Witaj w medytacji motywującej do spędzenia produktywnego dnia. W tym szybkim procesie użyjemy Twojej koncentracji i energii do wyzwolenia każdego oporu, jaki masz przed produktywnością. Gdy uważasz swój dzisiejszy opór za bezproduktywny, jakie myśli lub uczucia Ci towarzyszą? Czy myślisz na przykład tak? Zawsze się rozwijam, albo jestem w stanie ciągłego zmęczenia, albo nigdy nie mogę się skoncentrować? Daj myślom i oporom przyjść do Twego umysłu i poczuj je w swoim ciele. Czy jakaś część Ciebie mówi, że nie możesz mieć produktywnego dnia? Weź powolny i głęboki wdech i wydech. Oddychaj powoli, głęboko i świadomie. Teraz zaczniemy od prawdy o tym, jak się czujemy, żeby móc to uwolnić, a potem przejść do twierdzeń pozytywnych. Powtarzaj za mną w umyśle. Pomimo że czuję duży opór na drodze do produktywności, wybieram zrelaksowanie się i uwolnienie tego oporu właśnie teraz. Pomimo że bycie bardzo produktywną osobą wydaje się być trudne, wybieram rozluźnienie tych dawnych przekonań właśnie w tej chwili.
Pomimo tylu nieproduktywnych dni, które wpływają na mnie dzisiaj, wybieram odpuszczenie przeszłości dzisiaj. Bycie produktywną jednostką nie brzmi jak dobra zabawa. Mam tendencję do zwlekania i tracenia uwagi. W efekcie frustruję się sobą i życiem i to jest okej. Jestem człowiekiem robiącym to najlepiej, jak potrafię, z zasobami, które mam. Im bardziej uwalniam tę frustrację i cały ten dawny opór, tym bardziej zaczynam odpuszczać i zbliżam się do większej produktywności. Utożsamiam bycie osobą produktywną z byciem osobą idealną. Jednak to nie jest do końca prawda. Mogę być osobą produktywną bez bycia osobą idealną. Mogę mieć świetny dzień, zrobić to wszystko i potem odpuścić resztę. A może spróbuję z produktywności zrobić zabawę. Mogę osiągnąć każdy cel, duży lub mały. Mogę być w obecności i ugruntowaniu przez cały dzień. Mogę też znaleźć radość w produktywnym, a jednocześnie spokojnym dniu. Wyobraź sobie teraz produktywny dzień, jakkolwiek dla ciebie on wygląda. Produktywny dzień nie musi być idealny. Produktywny dzień to taki, w czasie którego robisz coś najlepiej jak potrafisz, a potem odpuszczasz. Zobacz dzianie się tego teraz. Zobrazuj sobie robienie czegoś najlepiej jak potrafisz i odpuszczenie.
Zauważ, że z każdym oddechem uwalniasz opór przed produktywnością. Z każdym oddechem uwalniasz te dawne opowieści o tym, czy jesteś osobą produktywną, czy nie. Zaczynasz obrazować nową wersję siebie, która płynie razem z dniem i płynie z życiem. Zobacz to teraz. Zobacz i poczuj motywację do produktywności. Pozwól Twojemu dniowi płynąć. Zrób z tego rzeczywistość w swoim życiu. Niech tak się stanie teraz.
Możesz być taką osobą. Pozwalającą, zmotywowaną, produktywną, przepełnioną radością na każdym kroku. Weź głęboki, gruntujący wdech i wydech. Jak się teraz czujesz? Mam nadzieję, że udało Ci się oczyścić część oporu i jesteś w gotowości na spędzenie produktywnego dnia. Pamiętaj, tu nie chodzi o bycie ideałem. Produktywny dzień to taki, w którym jesteś w ugruntowaniu, w przepływie. To taki dzień, w którym pozwalasz na stanie się. Realizujesz dobre i istotne rzeczy w twoim życiu. Im częściej będziesz powtarzać ten proces, tym szybciej stanie się on twoją drugą naturą. Życzę Ci produktywnego i pełnego radości dnia. Uważaj na siebie i medytuj dalej.